Dzień dobry, witam Cię serdecznie i zapraszam na poniedziałkową ezoporadę dnia w pigułce, siedemnastego stycznia. Księżyc mamy w raku, natomiast wibracje numerologiczne, a raczej kody numerologiczne, bo ja się zajmuję numerologią współczesną, gdzie operujemy na kodach numerologicznych. Kody numerologiczne, które w dniu dzisiejszym będą rządzić naszym życiem, tak to można powiedzieć, to sześć, osiem, jeden, z tym, że szóstka jest tutaj zdublowana. Według obliczeń mądrych głów dzisiaj przypada najbardziej smutny dzień w roku. <clears throat> Z jakiej okazji? Z takiej okazji, że jesteśmy trochę już po Sylwestrze, już postanowienia niektóre noworoczne życie nam zweryfikowało, niektórych silna wola wodzi za nos, albo też i na pokuszenie. Także różnie bywa z tymi noworocznymi postanowieniami i właśnie naukowcom tak wyszło, że dzisiaj właśnie najsmutniejszy dzień w roku. Oby Ciebie ten stan nie dopadł, bo dziś pod względem numerologicznym warto pozytywnie kreować przyszłość i nie pozwalać sobie na żadne jakieś tam czarnowictwa. Zbliżająca się pełnia natomiast, ona jest w dniu dziś, jutrzejszym, przepraszam, we wtorek, zbliżająca się pełnia księżyca w raku już na bardzo wiele osób zaczyna wpływać nieco nerwowo. W szczególności jeśli w swoim pentagramie urodzeniowym posiadasz trójkę bądź szóstkę, obojętnie na której tam pozycji, to dla Ciebie właśnie ta energia pełni księżyca już bardzo mocno na Twoje życie oddziałuje. Niekoniecznie w sposób pozytywny, przeważnie się to objawia dużą nerwowością, takim kryzysem emocjonalnym i kłótliwością. Także uwaga tutaj na te aspekty, nie daj się prowokować. Najlepiej już dzisiaj postaw sobie na parapecie szklankę zimnej wody, tak żeby właśnie, no jeżeli masz okno, gdzie księżyc mógłby tą szklankę właśnie oświetlać, jak najbardziej. Co to da? Te emocje, które w tobie by się buzowały, skupią się właśnie na tej szklance. I mm, będą po prostu, ta szklanka jest jakby takim wentylem bezpieczeństwa tutaj w tym momencie. Warto spróbować, bo to działa. Jak wiadomo, księżyc działa na organizmy wodne, więc tutaj w tym przypadku ta szklanka będzie pomocna, uchronisz się, obniży się ten poziom właśnie nerwowości w Twoim życiu. Jeśli jesteśmy przy rytuale pełni księżyca, ja tylko przypomnę, że jutro wykonuję dla Was te rytuały na które zapisaliście się, dokładnie na te intencje, na które zapisaliście się. Dzisiaj do północy jeszcze jest promocyjna cena, także zapraszam, zachęcam. Nad czym będziemy jutro pracować? Intencja numer jeden, uzdrawia, uzdrawiająca dobre relacje rodzinne i międzyludzkie. Intencja numer dwa, przywołująca uzdrowienie dawnych historii rodzinnych, trudnych historii rodowych. Co daje takie uzdrowienie mm, historii rodzinnych? Ano to, że ta energia się tam oczyszcza w przeszłości. Trudno w to tak sobie uzmysłowić, ale tak to działa. Takie, takie intencje też wykonuję. Oczyszcza się wtedy, nie wiem, albo z, źle wtedy rozegraliście jakąś um, historię, doszło do kłótni, doszło do podjęcia złe, złej decyzji, która ma negatywne teraz skutki w, w waszej teraźniejszości. Wówczas y, dobrze by było taką historię y, nasycić energią i wyprostować pod względem energetycznym. Tak? I co to daje? To daje wówczas, że w tej teraźniejszości, w przyszłości negatywne skutki tego, tej historii zostają zażegnane. Warto, polecam. Istnieje także w moim, w moich usługach Reiki uzdrawiające przeszłość. Bardzo fajna też energia, też polecam. Zastanówcie się, czy akurat tam trzeba, nie trzeba by było właśnie się skupić na jakimś temacie. Wracając do jutrzejszego rytuału, będę pracować jeszcze nad intencją numer trzy, przywołującą energię zdrowia, doskonałego samopoczucia oraz dobrych nawyków żywieniowych. Bardzo ważna, istotna kwestia, bo musimy wszyscy w tym roku dbać w szczególności o dobrą witalność naszego organizmu, więc tutaj dieta to podstawa. I intencja numer cztery, rytuał przywołujący właściwego życiowego partnera, który będzie wsparciem i opoką. Zatem jeśli widzisz tutaj jakieś intencje dla siebie, zapraszam Cię, wykup w sklepie Ewa H L rytuał. Wpiszę Cię na listę i jutro o godzinie dwudziestej pierwszej będę nad tą intencją dla Ciebie pracować. I będzie jak zwykle bardzo energetycznie, bardzo magicznie. Wydusimy pod względem energetycznym wszystko, co się da z tego dnia przy tej Twojej intencji. Niech się zadzieje zatem. Poza tym tutaj wspomniałam właśnie, że jest ten etap nerwowości w ten poniedziałek. Zgadza się, ale mam nadzieję, że pozytywne układy trygonu Księżyca z Neptunem pozwolą tą nerwowość też u większości osób osłabić, że będziecie bardziej opanowani, że nie dacie się tutaj sprowokować.
Poza tym tego dnia, w poniedziałek, uważaj, nie udzielaj dobrych rad, bo obróci się to przeciwko tobie. Chyba że ktoś rzeczywiście poprosi cię o pomoc. Wtedy tak. Wtedy możesz rzeczywiście użyć swojej całej wiedzy, doświadczenia, aby tej mądrej rady udzielić. W przeciwnym wypadku nie wpychaj się ze swoimi złotymi radami do cudzego życia, ok? Bo naprawdę zrobi się z tego kwas. Poza tym uwaga na składane obietnice. Jeżeli dzisiaj coś komuś obiecasz, wiedz, że los upomni się o jej spełnienie. Uwaga też na błędy komunikacyjne, bo tutaj w szczególności jeśli masz w swoim pentagramie urodzeniowym jedynkę, obojętnie na którym tam poziomie, te błędy komunikacyjne będą się manifestować. Zatem mów dużymi literami i przede wszystkim nie używaj skrótów myślowych. Ja też się przyznaję do tego, bardzo często mam skróty myślowe, w szczególności jeśli chcę Wam przekazać duże informacje, ale sama się na tym łapiąc, karcę się i mówię chwila, chwila, bo to był skrót myślowy. Także Ty też możesz w taki sposób sobie dzisiaj przybrać i wyrażaj swoje, swoje po prostu emocje, swoje myśli w rzeczywiście klarowny sposób. Poza tym trzymaj się dzisiaj z daleka od koleżanek, które tworzą jakiekolwiek ploty na Twój temat. Najlepiej to gdybyś miał biały howlit albo jako biżuteria, albo właśnie ym, jako kamień właśnie w kieszeni przy sobie, w torebce czy na biurku w pracy. Jest to, biały howlit jest skuteczną tarczą ochronną przeciwko właśnie takim osobom. Poza tym apatyt też tutaj nieźle się w dniu dzisiejszym na pewno sprawdzi. Odnośnie kamieni to jeszcze Wam później powiem, żebym się nie pogubiła. Ale wracając tutaj na jeszcze aspekty tego dnia, nie daj się wciągać w intrygi. Najlepiej to dzisiaj nie komentować zbytnio właśnie tego, co się dzieje, tej rzeczywistości. I najważniejsza sprawa. Dzisiaj nie opowiadaj o swoich celach, które masz zamiar zrobić. Dlaczego? Bo energia spełnienia pójdzie do Twojego rozmówcy, a nie do Ciebie. Także dzisiaj język za zębami. Jeżeli będzie taki dzień, w którym warto będzie na lewo i prawo właśnie opowiadać o tym, jakie to mamy plany, na pewno Cię o tym poinformuję. Dzisiaj wręcz przeciwnie, trzymaj język w tej kwestii za zębami.
Poza tym warto zapalić na godzinę świecę ochronną domu i domowników. Ta świeca w dniu dzisiejszym na godzinkę przywołuje energię ochronne, przywołuje, roz, rozpościera płaszcz ochronny nad domownikami, nad rodziną, nad zwierzętami, które z Wami mieszkają. Dba generalnie o ognisko domowe. Będzie to potrzebne i wspomaga, ona będzie, ta świeca dzisiaj wspomagać te aspekty astronumerologiczne. Polecam. Ja też ją zaraz odpalam. Dobrze. Przechodzimy, co to tutaj ten rak, jakie energie nam daje pod względem roślin. Jeśli chodzi o rośliny, dzisiaj wszystko. Pielęgnacja, przesadzanie, sadzonkowanie, nawożenie, co Ci się tylko wymarzy, księżyc sprzyja. Co prawda może nie tyle właśnie moment jeszcze na wszelkie jakieś większe przesadzania kwiatów, bo to jeszcze jest, kwiaty są uśpione, ale jeśli któryś taki wymaga na cito, dzisiaj jak najbardziej. Najmniej krzywdy mu zrobisz generalnie, jeżeli dzisiaj właśnie będzie, on, będzie ten kwiat przesadzony, on odżyje. On rzeczywiście stanie się z takiego chucharka, który coś gdzieś tam więdnie, stanie się pięknym kwiatem, który będzie cieszyć oko. Pod względem diety będą preferowane dania przede wszystkim pożywne, yy, tradycyjne przepisy. Także eksperymentami dzisiaj tak nie bardzo. Warto dzisiaj pić dużo wody i postawić na wyroby mleczne oraz produkty przede wszystkim ekologiczne. Będzie Cię ciągnąć do słodyczy. Tutaj organizm będzie domagać się węglowodanów, więc uwaga, <laughs> żeby nie przesadzić z tymi słodkościami. Z dużą radością będziesz też oddawał się tym kulinarnym obowiązkom. Dla osób, które sobie takie robią czasami zapasy, że tam gotują więcej w słoik, kładą i wekują to na, na jakąś właśnie chwilę, gdzie nie będzie czasu na to gotowanie, to podpowiadam, że dzisiaj jest do, fajny dzień, aby takie zapasy sobie wekowe porobić. Warto zajadać się dzisiaj arbuzem, dynią, sałatą albo ogórkiem. Uwaga na wszelkie zatrucia pokarmowe, bo takie tutaj rzeczy się będą pojawiać oraz obrzęki. Zatem z dużą uwagą dzisiaj należy śledzić daty ważności i miejcie tutaj na wzgląd, bo organizm pod tym względem jest bardzo mocno wyczulony. Co do ubioru na poniedziałek, kolorystyka raczej, raczej stonowana, bo ani stylem, ani kolorystyką dzisiaj nie będziesz się chciał wyróżniać.
Postawisz na jakąś nieśmiertelną klasykę z, z, ze stonowanymi barwami. Z całą pewnością kobiecość jak najbardziej tutaj będzie podkreślona. Jakieś drobne motywy kwiatowe, desenie, to tutaj też jest, będzie do tego ciągnąć. Jakieś odnośnie tkanin, na pewno wełna, jedwabie, satyna, czyli też wszystkie miękkie i szlachetne tkaniny. Dobrze jest podkreślić delikatnie talię bądź biust, żeby po prostu nie być taką szarą myszą, za przeproszeniem. Odnośnie biżuterii, dużą rolę będą dzisiaj odgrywać właśnie pamiątki rodzinne. Także dzisiaj z całą pewnością te pamiątki rodzinne, jeśli w formie biżuterii, na pewno zostaną też docenione, dostrzeżone przez otoczenie. Pod względem zdrowotnym osłabione klatka piersiowa, przełyk, tarczyca, przepona, żołądek, układ trawienny, układ limfatyczny, częściowo wątroba. Będzie tendencja do chorób kobiecych, problemy z układem trawiennym się mogą pojawić, dlatego właśnie sprawdzajcie te, te daty ważności. Oraz mogą być jakieś kontuzje, wypadki w domu. Pod względem koloru mleczny, biały, biały de-, delikatny, zielony, taki delikatny odcień zielonego, niebieskiego, fioletowego i żółtego. Odnośnie kamieni, ten biały howlit, o którym Wam wspomniałam wcześniej, jak najbardziej, kamień księżycowy, koral, opal, agat, szmaragd, malachit, bursztyn, kryształ górski. Kartę dnia. Kartę dnia, moi drodzy, na dzisiaj to jest karta Trójka Buław. Dzisiejszy dzień daje wiele pozytywnych zmian i podeślę Ci kilka szans na pozytywne energie spełnienia. Zatem miej oczy i uszy otwarte i wykorzystaj tą energię. Wykorzystaj możliwości dzisiejszego dnia i wytycz konkretny kierunek działania. Nie zdziwię się, jak dzisiaj nabierzesz jakieś całkiem nowe, nabędziesz jakieś całkiem nowe umiejętności albo będziesz prezentować swoje nowe umiejętności. Warto dziś być dokładnym, skrupulatnym, warto planować i wdrażać pomysły w życie. Warto również postawi, postawić dzisiaj nie tylko na rozwój swojej firmy, ale też na rozwój osobisty. Ta karta y, niesie informację, że oto rozpoczyna się przed Tobą całkiem nowy rozdział życia. Wykorzystaj zatem swój potencjał, by ograni-, by ogra-, generalnie wykorzystaj swój potencjał, bo ograniczenia są tylko i wyłącznie w Twojej głowie.
Zatem powodzenia. Pod względem zdrowotnym jeszcze tutaj warto wspomnieć, że jeśli borykasz się z jakimiś problemami zdrowotnymi, na pewno je pokonasz. Dla osób, które są w trakcie leczenia, to jest informacja, że możesz dzisiaj podjąć leczenie całkiem nową metodą albo leczenie w całkiem nowym miejscu. Zatem życzę zdrowia wszystkim, powodzenia w ten poniedziałek. Magicznie pozdrawiam. Życzę Ci uśmiechniętego poniedziałku. Terapeutka Reiki, astronumerolog Ewa H L. Do jutra. Pa, pa.